Nowa przychodnia podstawowej opieki zdrowotnej w Sokółce jest już otwarta. Tym samym zaprasza do skorzystania z usług i zapisania się jako pacjent. Przychodnia mieści się w budynku Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Sokółce przy ulicy Generała Władysława Sikorskiego 40. Świadczeń udzielają specjalista medycyny rodzinnej, pediatrii, neonatologii Krystyna Maciorowska, lekarz Sebastian Sierzputowski, specjalista pediatrii Sławomir Naumowicz, Marta Ramotowska, Adam Czaban, lekarz Hanna Linnyk oraz pielęgniarki Joanna Witoszko i Elżbieta Kirpsza. Więcej informacji pod numerem telefonu 85 722 0507. Serdecznie zapraszamy. Formularz jest dostępny na stronie szpitalsokolka.pl.